Panie Piotrze, jak ocenia Pan nasze przedsięwzięcie? Pierwsze szczecińskie zawody płytkarzy odbyły się w konwencji targów. Jak ocenia Pan takie przedsięwzięcie?
Dla nas, jako dla wykonawców, to jest super pomysł, ze względu na to, że dzięki Wam na przykład możemy wypromować siebie, czyli nasze wykonawstwo, naszą pomysłowość odnośnie łazienek, odnośnie kafli. To jest bardzo dobry pomysł na wypromowanie nas, czyli glazurników i pokazanie, jak w szybkim czasie można z kafli robić cuda, tak żeby się ludziom podobało, bo to w końcu ludziom ma się podobać łazienka, nie nam, my jesteśmy tylko wykonawcami.
A jakie korzyści Pana zdaniem po dzisiejszej imprezie wyciągnie Pan z tego spotkania?
Bardzo duże korzyści ze względu na to, że nie zająłem miejsca na podium, ale bardzo dużo wizytówek rozdałem przez wczorajszy i przez dzisiejszy dzień.
A ile mniej więcej Pan szacuje?
Ponad 1000, ze względu na to, że ja swoje wizytówki wziąłem, 1000 wizytówek swoich, no i jeszcze prosiłem wczoraj o godzinie 16, dzwoniłem do żony, żeby mi dowiozła, bo może mi nie starczyć.
O!
I faktycznie nie starczyło, także ponad 1000 wizytówek. Także dzięki Wam.